Hejka moi drodzy, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w grze Two Worlds. Kolejny odcinek, kolejne zadanie, kolejne bicie po mordach tych przeklętych ludzi.
I'm working. Wait.
Z tobą chwilę chcę pogadać. No odwróć dupę.
Did you find that rebel?
No takie sprawy wymagają czasu, dobra.
I.
Żegnaj. Czyli mam w dupie tą misję. Idziemy dać tą kolejną paczkę. No jak kogoś zabijemy, może trafimy na bandytów, to będzie fajnie. No Jezu, pod górę ty nie możesz wejść w tym pancerzyku, to się rozbierz, kurde, durniu jeden. Ruszamy do niebieskiego punktu na minimapie. Tam jest wyczyszczony chyba przez nas wcześniej cmentarz. I zobaczymy, co tutaj się dzieje. Mam nadzieję, że kurde się coś nagrywa, bo jak nie, to się wścieknę. Wiecie co? Sprawdzę, czy to się nagrywa i za chwilę to zwrócę, ok? Momento. No, nagrywa się nagrywa. I to jest tu w tej chacie. Siema.
Have you got them yet?
Tak, mam ją przy sobie. A, to jest dlatego.
Capital, capital. Did you find a good source for them?
Nay, Necromancer, does this mean you still need more?
Malleolus Bunions, <laughs> how did you guess that?
This taint shoot matter becomes more predictable the more tasks I carry out for you.
<laughs>
I promise you, young man, this is the last time.
How many more do you need?
10 shoots. Your reward will await you here.
I shall do it. Again.
Z jakiego powodu chcę znaleźć się w innym świecie?
Forsooth, it could not be worse than this one, could it now?
I do not know. This one has its weaknesses, but I am content with it.
Oh, how happily, blissfully ignorant. You can only realize your true potential in a universe that can provide you with such opportunities. I have glimpsed that universe, and I will continue to do my utmost to get there.
Dobra.
Good fortune with your...
Żegnaj. Misja wykonana. Czuję kościelnego łucznika, który będzie pomagać ci w walce. Wzrost reputacji nekromantów. Fajnie. No ale teraz, a gdzie mamy to zadanie od tych przeklętych kupców?
Czyli niebieskie są do oddania, tak? To jest piratna wioska. Nic więcej skazy. Obiecałeś dostarczyć paczkę mięsem, który przybywa w Quindarze. Gdzie to kurwa jest? Dobra, sprawdźmy mapę. Coś, co jeszcze kurde nie odkryłem. 4 pedałów. Tu jest, dobra. No coś nie mam dosyć daleko. To jest tu, dobra. Czemu to mi się kurde na mapie nie zaznaczyło? To ja nie rozumiem. Dobra, przeskocz to. Spierdzielamy do teleportu. Będzie jakiś cmentarz, to zrobię z tymi zalążkami skazy, niech mu będzie. Jestem ciekaw, co z tego wyniknie. Pojawiające się obiekty, jak miło. Dobra, wow. Nie skacz aż tak szalenie, stary. Mam 93 buteleczki many, wow. Czy to jest jakiś kupiec, który mogę odsprzedać mój złom? Nie. W takim razie teleport, wracamy do tamtego miasta, chyba że mamy gdzieś bliżej. Nie zamknij, kurde. Tak będzie prosić. Nie. Czyli tu i będzie trzeba lecieć drogą w kierunku miasta tamtego. Mówię, może napotkamy znowu bandytów. Oni są najlepszym źródłem dochodu. A zwłaszcza dla nas.
Ah, bandits.
Jacy bandyt, stary. Jak tobie to wygląda na bandyt, to nie wiem, co ty wczoraj piłeś. Ja ci gorzały nie dawałem. Dobra. Zużyjmy jedną odtrutkę.
Aha.
Bierzmy z nich wszystko. Ale tu już mogą być bandits. Czyli nie pusto. Przez chwilę się tutaj przyjdziemy. Mamy kolejne pajączki. Jączki, pajączki. Ładnie. Jeszcze z krytolem wlazło. Nie ma takiego plucia.
Dobra, tam jest rozpierdolony most. Gronie ścinaj mi, tak, bo cię strzelę któregoś dnia. Tu mamy rozpiżdżony most. Most królewski, tak. Bardzo, tak bardzo królewski. Dobra. Czyli tu i idziemy teraz tutaj prosto, sobie pójdziemy niedaleko plaży. Może coś znajdziemy ciekawego. Powiem tak, użyłem sobie koda tutaj na mapę, żeby to trochę odkryć, ale byście mnie zhejtowali.
Here we go.
Uj, orkowie! Patrz. Tu 14 tysięcy. Nie, to nie są orkowie. Czy to są? Nie, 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 to są orkowie, dobra. No, od biedy mogą być orkowie, też mają trochę sprzętu. Nic nie mogę tu połączyć. Smutno mi z tego powodu bardzo. Ale trudno. Czyli co? Orkowie są tutaj, tak? Tam widziałem kapliczkę. Więc ją szmyrgniemy od razu, żeby była. Dobra, odnaleziono źródło magii. Przydałoby się jakiś lepszy... Nie to. I tu jakaś mgła. Nie ma takiego żarcia. I tu być mgła. Czy to być coś, co ja się bać? Tu być mnóstwo pajączek. Nie garb się, jest pajączek. Ładnie, podwójny krytol. A, tam jest ich więcej, czyli po standardzie. A my ruszamy, tutaj jest jakaś wioska, może jest tu gdzieś teleport, który się przyda odkryć. Kolejne źródło magii, genialnie. I jest i teleport, super. I mamy wiochę. Z drewnianą palisadą i chyba się czegoś boją. Dzień dobry, zastałem Jolkę. Fajnie, można sobie na spokojnie wejść. Cześć chłopak. Nie chcę cię misji.
Good day to you. What brings you to a military camp?
I am a traveler. The road is my home.
Aye, and I would get on that road out of here again if I was you. This place ain't what you'd call nice.
I have cause to be here. Do not concern yourself with me. I can take care of myself.
Ah, an arty one, are you? Well, if you're that arty, mayhap you could help someone else too.
Nie.
What can I do for you?
Czy to musi zawsze, kurde?
Nay, 'tain't for me. A friend of mine got hold of a letter to our commander just by chance, see? And if he tries to return it, he'll swing. They had him on trial once as a spy, see?
Let me guess. You wish me to give the letter to the commander.
Aye, and you'd have to say you'd been to the capital of late, see?
Tak, to znaczy tak sądzę, iż mogę ci pomóc.
Are you mocking how I speak?
<laughs>
Watch it. You just give this letter to our commander. His office is in the middle of the camp. And don't speak so funny. 'Tis suspicious.
Will there be some kind of reward?
Suspicious.
Aye, my friend has some gold ready. Return here to me when you've delivered the letter, see?
Si. Otrzymany, dobra, dajmy to, pewnie się na nas rzuci cały obóz. Da. Stary! Majtki ci widać. O Boże, jaki wielki. Ten ma jeszcze większego, ja stąd idę, kurczę, parada gejów, kurwa. Ty jesteś komandorem?
Hail! I'm Zeros, ranger for the Catalonian Army.
A, łowca, spoko.
Men also call us spies. But who are you, and what brings you here?
My work takes me to every corner of the world. This camp is a welcome change to the road. Aye, so you are a ranger? Interesting work, eh?
'Tis indeed, but dangerous too. Today we search for an orc whose traps kill and maim many of our soldiers.
This orc does not seem to care about anyone, eh?
Aye, and he even puts his initials on his traps. U and Y. We have no idea of their meaning, but we call him Ugly.
Do you know anything more of him?
Nay, he is tricky, but he must be killed. Have you any interest in this task? 'Twould pay well.
Dobra, weźmiemy tą robotę.
I thank you. That will help me indeed. We have much to do since this war started.
Czy wiesz, gdzie znajduje się?
You jest. If I knew, I would not have given you the task. However, rumor has it that he can be seen to the north or to the west of this.
Dobra, nara.
Fare thee well.
Ja wrócę do bazy, potem sobie sprawdzimy. A ja teraz muszę znaleźć tego przeklętego komandorczyka. Gdzie ty jesteś, gadzie spedalony? Ty nie możesz czegoś nauczyć, raczej wątpię. No, no. A, tu jesteś pedale, dobra. Alt F1. Siema.
What do you want here? My office is closed.
I have a very urgent letter for you.
Give it here. Ah, the Commander-in-Chief. He wants to transfer Rex Crooked. And I must say, this forgery is better than Reck's last one.
What do you mean?
<laughs> Do not think me an idiot. The Commander-in-Chief never gave you this. It is your bad luck that you have involved yourself with Crooked's crime.
I am only a messenger.
Do you know that I can put you in prison for this? However, you are in luck. I need someone like you. And I want you to do something for me.
Kolejna robota?
It is a simple matter. And remember, you have no other choice. Do it, or 'tis prison for you.
Mogę cię zabić, proszę?
What do I have to do?
Get some whiskey for me. One of my soldiers is a smuggler. Go to him and buy a few bottles for me. Of course, no one may know the whiskey is for me. Officially, I do not drink, and I have no idea the identity of the smuggler.
As you say, I have no choice. Pray tell me, where can I find the smuggler?
His name is Samuel Girkor, and his quarters are nearby. He will not admit that he is a smuggler, of course. Mayhap you should ask Rek for help, as you two are such close friends. <laughs>
Zatłuc cię.
Are there problems with the new people?
Here is 19 gold, enough for 3 bottles. Return swiftly, and no tricks. I could send a full brigade of men after you.
I też zginął.
I shall do my best.
Muszę się pożegnać.
Farewell, mercenary.
Fajnie. No jest tam. Już tam się coś świeci. A do tego pedała.
Have you delivered that letter yet?
Aye, I have.
And did the commander read the pesky thing, eh?
Not in my presence.
What do you mean? Ah, you mean not while you was there, I see.
I have a question. I hear there is someone here who can sell me some good whiskey. Can you help me find him?
Who told you that, eh? Eh?
A friend, but that was all he knew.
Better for him, too. Anyway, I'll tell you. 'Tis Samuel the smuggler. His password for today is whiskey makes you frisky. I'll show you where he lives.
I thank you. And my reward?
Oh, almost forgot. Here it is.
Ile dostałem? 1500 za robotę? Może być. Jest czerwona kropka, czyli jest do zabicia ktoś. Samuel, cześć.
What do you want of me?
Whiskey makes you frisky.
You know the password. Who gave you it?
Wreck, he told me you have some good quality liquid.
That wreck. A loose mouth.
<laughs>
Are you good friends?
Tak, tak.
Good enough.
Można tak powiedzieć, wiadomo.
Well, what do you need?
3 bottles of whiskey.
3 bottles. Cost you 99 golden smackers.
I was told a different price.
Eh? For the finest whiskey?
<laughs> Right. Because you're Rek's friend, huh? Well, let me think.
90 może być.
Now. Okay. Last price, 90.
Oddaj twoje złoto.
And here are your bottles. Hide them well. And if anyone asks, you don't know no Semmel, see?
A ktoś ty?
I thank you.
May the gods go with you, but go.
Nara. Coś takie to jest dosyć proste misje. Mamy węzeł zaznaczony i mamy wszystko, dobra. Więc tak, do dowódcy. Oczywiście Alt F1, save all, bo inaczej kurde się tu zesram.
Did you get that whiskey?
Aye, here are the three bottles.
Ah, at last. I trust I can count on your discretion?
Indeed.
Przeciwnika ze swojego własnego oddziału, a zatem muszę cię pożegnać.
Farewell, mercenary.
Dobra, nie chcę mi się z nim gadać. Na przykład dostaliśmy poziom, fajnie. 3 w życie, 2 w siłę. Może bohaterowie większy na cień, co zwiększy szybkość. Dobra, weźmy tutaj. Save all oczywiście. Już tam przy was się zapiszę. Dobra, F4. I mamy do odnalezienia orka, który też wykonamy od razu misję. No były takie trzy prościutkie misje side questowe, więc nie jest aż tak źle. Ciekawe, że tu będzie ten ork, on w ogóle nie będzie chciał i tak dalej, i tak dalej. O, no proszę. Dzień dobry, panie Worczyk, cześć, co tam? O, patrz, nie... Brzydal! <laughs> Jak się nazywa? Alt F1.
What do we have here?
Ej, chciałem sobie pogadać, jak nie chcesz, no dobra, no. Chodź, brzydal. Bum. Trzeba było się na mnie, że chciałem sobie pogadać.
Let's have a look.
Dobra. Ja sobie opędzluję twoje kuferki.
Interesting.
Co my tu mamy? Tarcza ognia. Wezwanie skorpiona. Gwałcenie liści i ognisty kamień. Zajebiście. 51. Całkiem fajne zabawki. Zabierzmy wszystko. Opędzlujemy tą skrzynię. I on nie mógł go znaleźć, tak? Boże, co za ciota z niego. Nie mam już miejsca. Granaty plus 100, a ja nie mam miejsca.
Tak, za dużo kurde noszę. Bunda, banda, binda, bund. Dobra. Ja polecę teraz do miasta. No, zresztą nawet z wami. Dość tak ostatnie minuty są tego nagrania. Wioski Komorin. A, tutaj większość najwięcej rzeczy sprzedaje, to jest najlepszy handlarz. To jest w ogóle pierwszy handlarz. Siema. Najbliżej chyba do niego jest. Teraz tak. O, mogę to w ogóle połączyć. Cena 12 zamiast 8. To won, won, won. A nie, dobra, sprzedamy. To też. To też, to też. 309. To jest nasza zbroja. 400, 200. By się przydało ją w końcu ulepszyć. Ciężka maczuga z dupy łosia. Pięknie. Łamacz kości, nie interesuje mnie to. Strzały. Jest trwały, to sio. Może mi by się jeszcze ta odtrutka przydała, bo mam tylko dwie. Na sprzedaż. Pota. Jest pocisk. Wyzwanie oktogona sobie weźmiemy. Ognisty pocisk też. No, lubię sobie kupować taką magię. O, masz odtrutkę, super. Biorę pierścienie. 10 tysięcy poszło, ale chuj mnie to. Teraz sobie wzmocnimy ten pierścień. No, 8 tysięcy z powrotem. Może być. Wszystko chyba sprzedam. To jest ta paczka, zaże skazy. Aha, jeszcze tu sidła. To nara. No proszę, mamy do połączenia 1902. To mogę sprzedać zresztą. Jednolitowy złoty pierścień. To na razie.
Kręgosłup wilkołaka. Efekt jest trwały, efekt jest trwały, efekt jest trwały, trwały. O, szafir sio. Dobra. Przy okazji jeszcze tak chwilowo z wami tutaj o miksturka leczenia. Efekt jest trwały, trwały. Dobra, tą łuskę jest w pierdziele. Mieszaj. Jest trwały. Te miksturki przynajmniej sobie zużyję. 3 T. Bimber w ogóle. Nie no, cholera, ja tu trzymam bimber, ale niech będzie. Przynajmniej nie jest to bimber. Jeszcze to. To jest w ogóle róg jednorożca. Dobra. Jestem usatysfakcjonowany tym, co się dzieje. Wracamy do worka. Krąg czy kamień, bo nie przeczytałem. Dobrze, jest nasz kamyk.
Let's have a look.
Zabierzmy to. Więc powiedziałem, zabierzmy to i kretynie. I w tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku Two Worlds. Hej!